Dzień dobry, witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie i możliwość spotkania z okazji 30-lecia Prokadu. Tym samym gratuluję okrągłej rocznicy. Chciałbym dzisiaj w czasie tego krótkiego spotkania powiedzieć, jak projektowanie może być początkiem drogi do działania zgodnie z ideą zero waste. Należy na samym początku odpowiedzieć na pytanie, jak możecie Państwo rozumieć ideę zero waste. Mając świadomość, że będzie to wydarzenie online, postanowiłem kilka dni wcześniej zapytać o to kilku swoich znajomych. Oczywiście pojawiło się kilka różnych odpowiedzi, ale każdy z zapytanych odpowiedział przede wszystkim recycling, recycling odpadów. I oczywiście jest to jedna z reguł mówiących o idei zero waste, ale tylko jedna z kilku. Zero waste to przede wszystkim element wskazujący na całkowite ograniczanie odpadów i ograniczanie ich wprowadzenia do obrotu, a nie tylko recycling już powstałych odpadów. Dlatego definicję zero waste możemy przedstawić jako 5R, które należy rozumieć przede wszystkim jako odmawiaj. Odmawiaj wszędzie tam, gdzie nie ma konieczności tworzenia nowych zasobów. Jeśli nie ma konieczności drukowania materiałów reklamowych, nie rób tego. Jeśli nie ma konieczności drukowania maila, też tego nie rób. Po drugie, ograniczaj się. W tym zakresie Bea Johnson w połowie lat 90. pisząc książkę Zero Waste Home i odnosząc się przede wszystkim do gospodarowania odpadami w domu, bardzo ciekawie opisała proces dokonywania zakupów spożywczych do domu, gdzie można w pierwszej kolejności ułożyć menu, a dopiero pod to tworzyć listę zakupów i według tej listy tych zakupów dokonywać. W ten sposób jesteśmy w stanie ograniczać ilość odpadów, która będzie produkowana w gospodarstwach domowych. Po trzecie, użyj ponownie. Mamy całą masę opakowań szklanych, które możemy wykorzystać, słoiki, butelki, ale mamy też opakowania tworzywowe, które możemy wykorzystywać jako przyborniki chociażby w przydomowych warsztatach. Po czwarte, przetwarzaj. Dopiero na czwartym miejscu recycling. Przetwarzaj. I to rzeczywiście jest ten element, tak jak wspomniałem, na który przede wszystkim moi znajomi odpowiedzieli. Element znajdujący się na czwartym miejscu. No i po piąte, kompostuj. Wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. Mieszkasz w domu, możesz założyć kompostownik, wyrzucać tam nie tylko trawę, ale rzeczywiście odpady bio. Jeśli nie masz takiej możliwości, oczywiście właściwie segreguj odpady, tak aby odpady bio mogły trafić do kompostownika. I to jest właściwy moment, kiedy można by zadać pytanie, czy wiesz, ile śmieci produkujesz?
W świecie obecnego konsumpcjonizmu jest to przerażająca wielkość. Niespełna 3,5 miliarda ton śmieci. To jest wynik szacowany na rok 2050. Dzisiaj produkujemy około 2 miliardów ton śmieci. To wskazuje na 70% przyrost w perspektywie od 2016 do 2050 roku. Jak na tym tle wygląda Polska? Przeciętnie, statystycznie, każdy z nas mieszkający w Polsce produkuje 320 kg odpadów, co daje nam wynik 12 milionów ton w skali kraju, z czego aż 3/4 stanowią odpady żywieniowe. Polecam Zero Waste Home. Istotne jest to, że 2 miliony ton tych odpadów to odpady z naszych lodówek. W zakresie recyklingu jesteśmy w chwili obecnej gotowi przetwarzać zaledwie 56% naszych odpadów. I to Polskę stawia na niechlubnym miejscu piątym, na piątym miejscu w Europie pod kątem recyklingu odpadów. W obecnym pięcioleciu średnia temperatura na Ziemi wzrośnie o 1 do 1,5 stopnia Celsjusza. Teoretycznie mogłoby się wydawać niewiele. Niemniej jednak to najwyższa temperatura od 125 tysięcy lat. A efekty tych różnic naprawdę możemy zauważyć gołym okiem. Przez ostatnie 40 lat utraciliśmy 2,5 miliona kilometrów kwadratowych lodowców. Czy to dużo? Jeśli powiem, że zostało zaledwie pół miliona kilometrów kwadratowych lodowców, niech pokaże to skalę. Szacuje się, że pod koniec tego stulecia lodowce będziemy mogli obserwować już tylko w okolicach Grenlandii i Kanady. Szacuje się też, że w roku 2050 masa plastiku pływającego w oceanach przewyższy masę ryb, które w tych oceanach pływają. Dlatego niech nie dziwi fakt przedstawiany przez WWF, mówiący o tym, że każdy z nas przeciętnie raz w tygodniu zjada taką ilość plastiku, jaką znajdujemy w karcie kredytowej. Ilość mikrocząsteczek plastiku jest przeogromna w wodzie, w powietrzu, w ziemi.
Problem ten został zauważony nie tylko przez ludzi, użytkowników domowych, ale również przez firmy. W związku z tym zaczęły one zwracać uwagę nie tylko na polepszanie swojego procesu produkcyjnego po to, aby zmniejszać ilość odpadów, ale również otworzyły kampanie informujące o tym, jaki wpływ na środowisko mogą mieć użytkownicy ich produktów. Jedną z takich firm jest IKEA, która oczywiście będąc świadomym tego, że korzysta z zasobów ziemi, tworzy właściwą politykę leśną po to, aby zalesiać większy obszar niż z którego eksploatuje. Ostatnio doszło do transakcji zakupu przez IKEA w Stanach Zjednoczonych lasu o powierzchni 4000 metrów kwadratowych, tylko po to, by uchronić ten las przed wycinką i zapewnić przetrwanie 350 gatunkom zwierząt, które na tym obszarze leśnym żyją. Kolejną z takich firm jest Patagonia. Patagonia od samego początku realizowała ideę less waste. Przede wszystkim dając dożywotnią gwarancję na swoją odzież, informując o tym, że każdą zepsutą odzież jest w stanie naprawić i odesłać ponownie do użytkownika. W chwili obecnej dodatkowo wprowadza możliwość odsprzedaży swojej używanej odzieży po niższej cenie niż fabrycznie nowy produkt, tylko po to, żeby odzież nie trafiała do utylizacji. Dyrektor finansowy Patagonii mówi o tym, że zysk w firmie owszem musi być, ale przede wszystkim po to, żeby firma mogła realizować swoje cele edukacyjne, mówiące o tym, jak należy podchodzić do środowiska i zrównoważonego rozwoju. Nie należy mierzyć firmy tylko z perspektywy zysku i skali sprzedaży. Kolejnym światowym koncernem, który funkcjonuje dążąc do idei Zero Waste, jest Procter & Gamble. Doskonale wszystkim nam znana marka, która mogłoby się nie wydawać w chwili obecnej, aż w 85% swoich fabryk stosuje zasadę zero odpadów na wysypisko, zero odpadów do spalania.
W branży motoryzacyjnej pierwszą firmą, która postanowiła zweryfikować, jak istotny wpływ ma firma na środowisko oraz w jaki sposób może ograniczać oddziaływanie na środowisko, jest marka Subaru, gdzie pracownicy postanowili zweryfikować, jaką część komponentów użytych przy produkcji samochodów można poddać recyklingowi. Wynik jest chyba zaskakujący. Aż 96% komponentów użytych do produkcji samochodów Subaru można poddać recyklingowi. W ślad za Subaru podążyła Toyota, która 85% uzyskuje jako wskaźnik recyklingu, a w fabrykach w Europie realizuje politykę 0% odpadów na wysypisko, 0% odpadów do spalania. FLOWAIR jest firmą, która wpisuje się w tą kampanię. Mamy swój manifest określony w zdaniu. Chcemy zmieniać świat wszędzie tam, gdzie możemy i potrafimy. Zdanie wypowiedziane przez założyciela i współwłaściciela firmy FLOWAIR, który potrafił tą ideą zarazić wielu moich współpracowników. Jak możemy to realizować? Po pierwsze, możemy produkować solidny produkt. Solidny należy rozumieć jako trwały. Solidny, czyli taki, który przechodzi innowacyjny proces projektowy. Tak, aby po pierwsze użyć takich komponentów do produkcji urządzeń, które będą mogły być wykorzystane ponownie bądź poddane recyklingowi, ale również takie, w których będziemy mogli wymieniać poszczególne elementy składowe, a nie całe urządzenie. Po trzecie, takie, które swoimi gabarytami i wymiarami pozwoli realizować dobrze logistykę. Stąd też przemyślane rozwiązania. Możemy minimalizować zużycie środowiska poprzez dobrze zorganizowaną logistykę, począwszy od procesu projektowania urządzenia, ale również w samym procesie transportu tak, abyśmy mogli maksymalnie wykorzystać przestrzeń ładunkową samochodów, z których korzystamy. W ten sposób dbając o ograniczenie emisji spalin. W procesie pakowania możemy wykorzystać materiały, które otrzymujemy od naszych poddostawców i tym samym jako wypełniacze uzupełniać nimi wolną przestrzeń w opakowaniach, w których znajdują się nasze urządzenia. Kolejnym elementem, który sprzyja idei zero waste, są materiały online. Po pierwsze, zawsze są aktualne. Po drugie, dają możliwość wprowadzania zmian w związku z innowacją, która pojawia się w produktach. Po trzecie, zintegrowana praca urządzeń. Tutaj należy wspomnieć o tym, że wielu producentów w ostatnim czasie podnosiło sprawność, efektywność swoich urządzeń, co jest po pierwsze efektem zmieniających się przepisów i norm. Po drugie, jest też efektem chęci wyróżnienia się na tle konkurencji. Są to bardzo dobre idee zmierzające w stronę idei zero waste. Niemniej jednak dopiero zintegrowana praca urządzeń jest w stanie podnieść efektywność całego systemu grzewczego bądź systemu grzewczo-wentylacyjnego zdecydowanie bardziej niż sprawność pojedynczego urządzenia. Jednym z takich przykładów funkcjonowania zintegrowanego sterowania, gdzie mamy zapisane algorytmy współpracy między urządzeniami, jest praca automatycznej destratyfikacji. Jest to element, który stosując zasadę 5R, po pierwsze realizuje zasadę odmawiaj. Kiedy mamy pod stropem zgromadzone ciepło, ale w strefie przebywania ludzi nie musimy podnosić temperatury, nie załączamy urządzeń, tym samym nie powodujemy zużycia energii. Druga zasada z 5R: ograniczaj się bądź wykorzystaj ponownie. Jeśli mamy pod stropem zgromadzoną energię cieplną, a w strefie przebywania ludzi brakuje nam tej energii, to wtedy wykorzystujemy tą energię właśnie zgromadzoną pod stropem. I dopiero w trzeciej kolejności, kiedy energia zgromadzona pod stropem nie jest wystarczająca do ogrzania obiektu, załączamy urządzenie grzewcze. Na samym końcu czerpiemy ze źródła ciepła, bądź jeśli mówilibyśmy o chłodzeniu, na samym końcu mówimy o wykorzystaniu źródła chłodu.
Jednym z takich elementów, który pozwala ograniczać zużycie energii, a tym samym zużycie naszego środowiska, jest system free coolingu bądź free heatingu. Element, który tylko poprzez właściwe opomiarowanie urządzeń jesteśmy w stanie zrealizować. Bo po co mamy załączać układ chłodniczy dla obiektu, skoro parametry temperaturowe na zewnątrz pozwalają nam na schłodzenie obiektu do wystarczających parametrów do uzyskania komfortu cieplnego wymaganego przez inwestora, przez użytkowników. Jeśli jesteśmy w stanie w okresach przejściowych, jesienią, wiosną, ale również w godzinach nocnych wykorzystać tą energię, w godzinach nocnych latem, tak? Wykorzystać tą energię tak, aby chłodniejsze powietrze tłoczyć do pomieszczenia, tym samym obniżając tam temperaturę do właściwych parametrów, nie musimy załączać urządzeń przeznaczonych do chłodzenia. Kolejnym elementem wskazującym na zasadę 5R jest urządzenie realizujące odzysk ciepła, zgodnie z zasadą wykorzystaj ponownie. Skoro mamy ciepło zgromadzone skoro mamy zgromadzone ciepło w obiekcie, jesteśmy w stanie realizować odzysk ciepła, to poprzez zastosowany podwójny wymiennik krzyżowy w urządzeniu Oxen realizujemy ten odzysk. Natomiast ponownie wspomnę, że tylko dobrze ułożona automatyka pozwoli nam ominąć odzysk ciepła poprzez otwarcie bypassu po to, aby zrealizować free cooling bądź free heating zgodnie z regułą, o której powiedziałem przed chwilą. Jednym z takich elementów, który wskazuje na możliwość ograniczenia zużycia energii i możliwość ograniczenia zużycia środowiska tym samym, jest HVLS. To jest urządzenie, co do którego ja do Państwa, do projektantów zwracam się z zapytaniem. Mam nadzieję, że uda nam się później na spotkaniu online wyjaśnić tę kwestię, gdzie jesteśmy w stanie zaproponować urządzenie będące poprzez właściwy ruch powietrza, mogące zapewnić nam pozorny chłód bądź pewien ekwiwalent mocy chłodniczej, bo to akurat jedno z tych urządzeń, które jest w stanie wpłynąć na obniżenie odczuwalnej temperatury i tym samym podniesienie komfortu cieplnego. Niemniej jednak w żaden sposób nie jesteśmy w stanie w tabelaryczny sposób wskazać właściwej mocy chłodniczej tego urządzenia. I tutaj zwracam się do Państwa doświadczenia, jak moglibyśmy stosować te urządzenia, zapewniając podniesienie komfortu cieplnego, jednocześnie ograniczając zużycie energii.
I jeszcze raz w tym momencie chciałbym podkreślić, że tylko zintegrowana praca urządzeń jest w stanie podnieść efektywność całego systemu grzewczego czy systemu grzewczo-wentylacyjnego ponad sprawność pojedynczych urządzeń, które w tym systemie będą się znajdowały. I to jest wyzwanie, które dzisiaj stoi przed producentami. Stoi przed nami jako społeczeństwem w zakresie konieczności ograniczenia zużycia naszych zasobów, zasobów ziemi. Istotne jest to, aby w zintegrowanym systemie sterowania mogło znaleźć się jak najwięcej urządzeń, tak aby zapisane tam algorytmy wskazywały na logikę pracy między nimi. Niemniej jednak to nie jest ostatnie wyzwanie, które stoi przed producentami systemów grzewczych czy grzewczo-wentylacyjnych. Podnoszenie sprawności całego systemu grzewczego to był krok, który został już dokonany. Ograniczając zasoby i patrząc do przodu, trzeba myśleć o kolejnych krokach. Jednym z nich jest monitorowanie działającego systemu grzewczego, grzewczo-wentylacyjnego, tak aby podnosić jego efektywność w trakcie trwania sezonu grzewczego, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu czy rok po roku. Opomiarowanie urządzeń daje taką możliwość, aby określić czas pracy urządzeń, czas osiągnięcia wymaganej temperatury dla zapewnienia komfortu cieplnego i w ten sposób wprowadzane modyfikacje będą pozwalały na krótsze czasy pracy urządzeń, na efektywniejszą pracę urządzeń i tym samym przyczynią się do ograniczenia zużycia energii. Ograniczając zużycie energii, będziemy się przyczyniać do ochrony środowiska. Czwartym elementem, zgodnie z ideą Zero Waste, jest współpraca. Ponieważ tylko wymiana doświadczeń pozwoli nam dobierać optymalne rozwiązania dla systemów grzewczych i grzewczo-wentylacyjnych. Współpraca może być rozumiana jako zarówno wsparcie szkoleniowe dla projektantów, wsparcie projektowe w trakcie procesu projektowania instalacji sanitarnej. Dlatego współpracując z FLOWAIR w zakresie projektowania, co kryje się pod wsparciem projektowym? Po pierwsze, możesz od nas otrzymać pliki CAD, Revit z blokami projektowymi. Po drugie, koncepcję doboru z parametrami. Po trzecie, pliki ze schematem blokowym.
Ofertę cenową, która może być elementem wskazanym dla kosztorysu i inne załączniki, które wynikałyby z rozmowy i zapotrzebowania dla konkretnego inwestora i konkretnej inwestycji. Pliki CAD z rozmieszczeniem urządzeń oraz ideą rozmieszczenia instalacji automatyki, jak również możliwość weryfikacji własnego doboru pod kątem zgodności z parametrami urządzeń lub również normami prawnymi. W zakresie schematu blokowego, który możecie Państwo od nas otrzymać, jest to element pokazujący możliwość dalszej Waszej współpracy z branżą elektryczną czy branżą automatyki. Niejednokrotnie na etapie tworzenia procesu projektowego ta współpraca jest wymagana. Udzielanie informacji co do tego, jak łączyć ze sobą elementy całego systemu grzewczo-wentylacyjnego, są wymagane. To jest element, który powstaje u nas w ramach standardowej współpracy. Tak jak wspomniałem, wymiana doświadczeń jest tym elementem, na którą stawiamy. Chcemy wspierać projektantów w zakresie opracowania koncepcji dla optymalnego doboru urządzeń całego systemu grzewczo-wentylacyjnego. Natomiast chcemy też proponować niestandardowe rozwiązania pod konkretne wytyczne inwestora, jeśli takie się pojawią. Istotne jest to, żebyśmy pamiętali, iż przed sobą mamy wspólny cel. Po pierwsze, zapewnienie właściwego komfortu cieplnego na obiektach, co do których powstają projekty. Po drugie, powinniśmy to zrobić z minimalizacją kosztów eksploatacyjnych, co będzie się wiązało, co dla mnie istotne, z ograniczeniem zużycia energii, czyli środowiska. Współpracując z FLOWAIR, mając gwarancję trwałego, solidnego produktu, obniżacie też Państwo ryzyko inwestycyjne. Niejednokrotnie zakładam, że współpracujecie z inwestorami powtarzalnymi i tylko współpracując z solidnymi partnerami mamy szansę na to, aby powtarzalność dokonywanych zleceń była ciągła. Pracując przez kilkanaście lat w firmie FLOWAIR, mam okazję obserwować, jak zmieniamy się od sprzedaży produktu poprzez sprzedaż rozwiązań Do rozwiązywania problemów. Rozwiązywania problemów rozumianych jako bardzo chętnie zmierzymy się z waszym projektem, który trafia do was jako zlecenie projektowe od inwestora bądź generalnego wykonawcy, bo w ten sposób chcemy dobrać optymalny system grzewczo-wentylacyjny, tak aby zapewnić jak najmniejszy koszt eksploatacyjny, dając solidne produkty, w ten sposób ograniczając zużycie zasobów. Zapraszam Państwa na godzinę 12 na spotkanie online, gdzie będziemy mieli okazję spotkać się wspólnie również z Michałem Jedenastym, inżynierem naszego działu wsparcia projektowego. Tam mam nadzieję uzyskać od Was informacje odnośnie urządzenia, jakim jest HVLS, co do którego dopytywałem w międzyczasie. I tam mam nadzieję podzielić się doświadczeniami z dotychczasowych doborów i praktyk z projektantami, jeśli będziecie Państwo takiej wiedzy potrzebowali. Bardzo dziękuję za możliwość spotkania dzisiaj.